Ja nazywam się Sławek Zawadzki, a to jest część druga podcastu. W kryptowalutach, zwłaszcza w różnych kryptowalutach, na różnych blockchainach mieliśmy do czynienia z wieloma hard forkami i soft forkami. Będziemy o nich rozmawiać na pewno w innych odcinkach Kanga University. Będziemy podawać przykłady, będziemy wyjaśniać, jaka była motywacja. Pozwól, że przedstawię Ci teraz dwa przykłady, po, po jednym przykładzie hard forka i soft forka właśnie ze, świe- ze świata Bitcoina. Hard fork. W dwa tysiące siedemnastym roku toczyła się dyskusja, jak duży ma być jeden blok w Bitcoinie, jak dużo danych ma się tam mieścić, ponieważ ilość danych przechowywana w ramach jednego bloku wpływa, ma bezpośredni wpływ na szybkość działania transakcji. Wiemy o tym, że blok Bitcoina, jeden blok bitcoinowy zawiera w tej chwili jeden megabajt danych. W dwa tysiące siedemnastym roku pojawiła się taka grupa, która mówiła: hej, zmieńmy to, zwiększmy ten blok do na przykład dwóch megabajtów, albo czterech, albo może trzydziestu dwóch, bo dzięki temu w ramach jednego bloku będziemy mogli umieścić znacznie więcej informacji, a to pozwoli przyspieszyć działanie naszego bitcoina. Zdecydowana większość górników nie zgodziła się z tym. O ich motywacjach kiedyś będziemy mogli porozmawiać, ale część górników powiedziała tak, to jest dobry pomysł i wdrożyli w swoim oprogramowaniu właśnie taką zmianę, która umożliwiała wykupywanie większych bloków niż jeden megabajt. No ale niestety doszło do zasadniczej zmiany. Stare, jakby ci klasyczni, konserwatywni górnicy, ich oprogramowanie nie miało już możliwości, żeby dogadać się z tymi górnikami nowymi. I doszło właśnie do rozdzielenia. Tą nową przestrzeń, nową kryptowalutę de facto nazywamy dzisiaj Bitcoin Cashem. Tak, jest to inny blockchain, utrzymywany na trochę innych zasadach, ma swoją kryptowalutę główną, która nazywa się Bitcoin Cash, a ci konserwatywni górnicy, którzy kontynuowali wszystko bez zmian, no cały czas utrzymują nam sieć Bitcoina. Tutaj też taka ciekawostka, że do momentu rozdzielenia tych łańcuchów historia jest taka sama. I jednego łańcucha, i drugiego, no bo był, to był jeden łańcuch, ciągle jest jednym łańcuchem, ale już od momentu rozdzielenia dzieją się zupełnie inne rzeczy. I to był przykład hard forka. Takim hard forkiem, którym warto się zainteresować, jest również rozdzielenie Ethereum i Ethereum Classic. Teraz nie będę o tym mówił, ale chcę cię tylko zainspirować do tego, żebyś o tym pomyślał. Przykładem soft forka, czyli delikatnej zmiany, która nie wymaga aktualizacji przez wszystkich górników i która nie prowadzi do rozdzielenia łańcucha, jest na przykład wprowadzenia nowego, nowej aktualizacji, nowej na czasy, kiedy była ona wprowadzona. Dzisiaj ona już nie jest taka nowa, nazywa się SegWit. Jak wejdziesz na Kanga i będziesz chciał wygenerować sobie adres, za pomocą którego możesz przyjąć wpłatę bitcoina na swój portfel w Kandze, albo będziesz chciał zrealizować wypłatę, to zobaczysz, że mechanizmów adresacji jest kilka. I jednym z takich mechanizmów jest właśnie, czy z jednym z typów adresów jest SegWit. To jest taki mechanizm adresacji, który pozwala na szybsze realizowanie transakcji. Jak to się odbywa, wyjaśnię Ci kiedyś w innym odcinku Kanga University. Więc tylko tyle, że była to zmiana, która na początku została zaakceptowana tylko przez niektórych górników, ale to, że tylko część górników ją zaakceptowała, a pozostała część nie, nie wpływała jednak na to, że nie mogli się oni ze sobą dogadać, a zatem nie doszło do rozdzielenia łańcuchów. I tym jest właśnie hard fork i soft fork. Mam nadzieję, że wyjaśniłem to w sposób jasny, a jeżeli jeszcze wszystkiego nie rozumiesz, to tak jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, nie przejmuj się tym, no bo przecież świat kryptowalut to jest zupełnie nowa dziedzina wiedzy, przemysłu i gospodarki. Nie da się zrozumieć wszystkiego od razu. To byłem ja, Sławek Zawadzki, który pozdrawia Ciebie teraz bardzo gorąco i zaprasza Ciebie do odsłuchania kolejnego odcinka.